Cześć wszystkim, witajcie w moim kolejnym denku kosmetycznym. Tym razem będzie trochę tutaj nowości, będzie nowa kategoria. Nie, nowością na pewno nie są moje włosy, ponieważ ich nie obcięłam. Przy zakładaniu koszulki zauważyłam, że nawet inaczej to wygląda, więc stwierdziłam, a spróbujemy zrobić spóźnione prima aprilis. E, będzie taka nowa e, kategoria kosmetyki, takie artykuły chemiczne do domu. E, one będą na samym końcu, ale standardowo zaczniemy od kosmetyków, które używałam w ciągu ostatnich miesięcy. Ok, i tak trochę będzie mi lepiej, kiedy te kosmetyki mam tutaj i będę sobie je układać standardowo na tej krawędzi. Zaczynamy od produktów do włosów. Mam tutaj szampon do włosów z Dove, to jest szampon dwa w jednym. Jest to szampon z odżywką i muszę Wam powiedzieć, że jestem z niego bardzo zadowolona. Na pewno kupiłabym go ponownie. Bardzo dobrze sprawował się na moich włosach. Nie musiałam używać odżywki. Ja też zbyt często odżywek nie używam, także używanie szamponu dwa w jednym, szampon z odżywką nie jest dla mnie jakimś problemem. czterysta mililitrów, duże opakowanie, zdecydowanie Wam polecam. On kosztuje około piętnaście złotych. Kolejny produkt do włosów, który mam, który zawsze Wam pokazuję, to jest szampon Jantar. I uwaga, tutaj będzie wielkie zdziwienie, <laughs> zarówno z mojej strony, jak i z Waszej. Zawsze ten szampon polecałam. On świetnie się spisuje na moich włosach. Natomiast jeżeli chodzi o skórę głowy, to troszeczkę poczytałam o składzie, dowiedziałam się dzięki Wam. Ktoś w komentarzu mi napisał o tym, że ten szampon zawiera w składzie D M D M, niedobry składnik. Dowiedziałam się o tym szamponie trochę więcej z filmu Kacper Beauty. On recenzuje różne kosmetyki, to jest kosmetolog i okazało się, że on może niezbyt dobrze działać na skórę głowy. W ogóle, że ten składnik jest rakotwórczy. I tak jak Wam mówiłam zawsze, że on świetnie działa na moje włosy, bo moje włosy się tak szybko po nim nie przetłuszczają i cały czas uważam, że to jest zasługa tego szamponu i że no, moje włosy fajnie z nim współpracują. Natomiast jeżeli chodzi o skórę głowy, to zaczęłam pewne fakty wiązać i czasami mam coś takiego, że robią mi się takie stany zapalne, że gdzieś tam e, po umyciu włosów jakiś punkcik się robi, gdzie coś mnie boli, swędzi e, i to są takie jakby stany zapalne i to jest najprawdopodobniej spowodowane tym e, negatywnym składnikiem. Przeanalizowałam sobie też moje inne szampony, że tutaj na przykład e, czegoś takiego nie ma. Stwierdziłam, okej, żegnam się z nim raz na zawsze. Powiem Wam szczerze, jest mi mega szkoda przestać go używać, ale jeżeli coś wiem, że faktycznie ma zły składnik, rakotwórczy, to lepiej zmienić szampon i myślę, że tak powinnam zrobić, także z przykrością z niego rezygnuję. Nie będę go jakoś potępiać, bo to by nie było w moim stylu, on naprawdę mi się dobrze sprawdzał, ale po prostu dla własnego zdrowia, dobra skóry mojej głowy e, rezygnuję z niego.
Więc papa. <laughs> Mam tutaj taki samoopalający mus, pianka z Lirene. E, nakręciłam o nim osobny film, który Wam się tutaj pojawi. Najlepszy samoopalacz, jaki kiedykolwiek w życiu miałam. Koszt około e, siedemnastu osiemnastu złotych. E, jak będzie promocja, to naprawdę można go fajnie, w fajnej cenie kupić. Świetny produkt, świetnie się rozprowadza. Jak dobrze go rozprowadzicie po skórze, to nie będziecie mieć żadnych smug. Najlepszy samoopalacz, jaki kiedykolwiek w życiu miałam. Mam już kolejne opakowanie, e, jestem z niego mega zadowolona, bardzo szybki efekt. E, wielokrotnie jak kupowałam jakieś inne samoopalacze, bo ja mam jasną karnację e, i wolę się posmarować samoopalaczem niż wiele godzin leżeć na słońcu. Słońce też niezbyt dobrze sprzyja naszej skórze, ponieważ ją niszczy, szybciej się starzeje, więc jestem mega zwolenniczką samoopalaczy i jak używałam inne samoopalacze, to musiałam tydzień się smarować, żeby coś było widać, a tutaj po jednej aplikacji, może nawet jak chcecie jakiś większy efekt osiągnąć, to w ciągu jednego dnia, jak posmarujecie się rano i wieczorem, to następnego dnia macie już taką opaleniznę, że wyglądacie mega. E, dlatego bardzo polecam. E, świetny, świetny produkt, naprawdę rewelacja. Mogłabym w samych superlatywach o nim mówić, ale już nie będę tak długo zachwalać, bo inne produkty też czekają. Balsam do ciała z Eveline Cosmetics, malinowy, malina nordycka, skóra sucha, wrażliwa, alergiczna. Kiedy go otworzyłam po raz pierwszy, to pomyślałam sobie, ale super zapach, naprawdę rewelacja. Na pewno w jakichś filmach mówiłam o nim, że jak go użyłam pierwszy raz, to ten zapach fenomenalny był. Później jakoś dwa miesiące go nie używałam. On był tutaj zamknięty, więc nic się nie powinno stać. Poza tym tutaj jest informacja, że od otwarcia w ciągu dwunastu miesięcy należy go zużyć, także jeżeli minęły dwa miesiące, to nic się nie powinno złego stać. A słuchajcie, po tym czasie, jak go zaczęłam ponownie używać, zauważyłam, że już nie ma tego zapachu. Gdzie się podziała ta malina? I muszę tutaj powiedzieć, że trochę jestem rozczarowana zapachem. Ten zapach się po prostu ulotnił. Po dwóch miesiącach już go nie było, także nie używałam tego balsamu z tak wielką przyjemnością jak na samym początku. Natomiast muszę powiedzieć, że jeżeli chodzi o nawilżenie, no to fajnie się rozprowadza po skórze. Jeżeli chodzi o wchłanianie, to też nie miałam jakiegoś większego problemu. Myślę, że pod kątem nawilżenia ok, natomiast pod kątem zapachu nie i ja bym go ponownie nie kupiła. Kolejna rzecz z Lirene. Intensywne serum, zapobieganie rozstępów. To jest taka seria Będę Mamą i używałam go przez czas ciąży. Tutaj jest napisane, że należy go używać od czwartego miesiąca ciąży. Ja zaczęłam świadomie dopiero od około siódmego miesiąca ciąży, ponieważ dopiero wtedy zaczął rosnąć mi brzuch. Ja jestem osobą, która ma olbrzymie tendencje do rozstępów, natomiast chyba z racji na to, że w trakcie ciąży nie przytyłam dużo, bo łącznie to było osiem kilogramów. To spowodowało, że te rozstępy u mnie na brzuchu się nie pojawiły. Bardzo się tego bałam, że one się pojawią i że będę miała ich bardzo dużo, bo w okresie dojrzewania na nogach, kiedy szybko rosłam, pojawiły mi się rozstępy. Teraz one są bialutkie, praktycznie niewidoczne, ale ja je widzę. I myślałam, że na brzuchu będzie to samo. Natomiast nie pojawiły się, nie wiem, czy to jest zasługa tego kremu. Na pewno jest to zasługa tego, że w ciąży bardzo dużo nie przytyłam i że codziennie się smarowałam, zazwyczaj rano i wieczorem, czasami nawet trzy razy w ciągu dnia. Robiłam to po prostu, bo dobrze się czułam, kiedy ta skóra jest po prostu taka nawilżona. Miałam jakiś taki komfort psychiczny, że, że dobrze o siebie dbam. Więc e, ja tutaj bym Wam z całego serca poleciła ten kosmetyk. Natomiast e, powiem Wam tak, jeżeli ktoś w ciąży przytyje powiedzmy dwadzieścia kilogramów, bo zbiera się bardzo dużo wód płodowych, myślę, że nawet taki krem może nie pomóc. Nawet najlepszy krem może nie pomóc, bo skóra ma swoją wytrzymałość. Tu jest napisane serum, ale ja bym powiedziała, że to jest taki po prostu balsam. Bardzo ładny zapach, naprawdę polecam. Kolejna rzecz, którą Wam pokażę, to jest opakowanie po sztucznych rzęsach. Może kojarzycie takie opakowania z AliExpress i pokażę Wam resztkę dosłownie sztucznych rzęs, jak one wyglądają. To są te sztuczne rzęsy, które były w tym opakowaniu. Tutaj było dziesięć par i ja dawno temu to kupiłam za jednego dolara z AliExpress i jestem z tego bardzo zadowolona, z tych rzęs. Naprawdę ja nie używam rzęs często, tylko na jakieś takie większe wyjścia, jakieś wesele, jakaś uroczystość rodzinna, więc bardzo rzadko, kilka razy w ciągu roku i jestem z nich mega zadowolona. Także jeżeli znajdziecie gdzieś na AliExpress takie opakowanie, to naprawdę i odpowiadają Wam właśnie te rzęsy, to naprawdę zdecydowanie Wam polecam. Kolejna rzecz, jak już jesteśmy przy Chinach, mam taką maskę czarną. W Polsce taki odpowiednik, który można kupić, to jest ta maska Pilaten. Tą maskę kupiłam, jak byłam w Chinach, w Pekinie. Ją się nakłada na twarz, czeka aż zastygnie i później się zrywa. I to, co zauważyłam, na pewno jak ktoś ma mocno zapchane pory, to ta maska wyciągnie te zanieczyszczenia, natomiast jeżeli ktoś ma takie malutkie pory, to niekoniecznie. A co najgorsze, bo ja tutaj mam dosłownie resztkę, ja już jej nie będę używać, zauważyłam, że ona zrywa włoski różne takie, które mamy tutaj taki meszek na twarzy. Zrywanie tych włosków może doprowadzić do tego, że te włoski będą szybciej rosły, będą dłuższe, więc dlatego przestałam ją używać. To jest takie fajne uczucie, jak to się zrywa, takie macie wrażenie oczyszczenia. Natomiast ja do takich produktów nie będę wracać, bo nie za bardzo odpowiada mi to, że po prostu to jest trochę jak wosk, zrywa się razem z włosami. Z mojej strony tej maski, jak i tych Pilaten, ja bym raczej nie polecała. Kolejny produkt z Chin, zapomniałam o nim powiedzieć, jak byłam przy rzęsach. To jest taki klej, który używałam do tych rzęs.
Również zamówiony na AliExpress. To jest akurat biały klej, jest jeszcze dostępny czarny, ale muszę Wam powiedzieć, że u mnie ten biały bardzo dobrze się sprawdził, ponieważ on później jak zastyga, to robi się przeźroczysty. Natomiast czarnym można zrobić sobie gdzieś jakieś plamy, więc z racji, że nie jestem jakąś profesjonalistką w makijażu, to wolałam mieć ten biały. Bardzo dobrze się sprawdził. Groszowe sprawy, nie wiem czy może nawet poniżej dolara, nie pamiętam, bo bardzo dawno go kupowałam, ale jeżeli szukacie jakiegoś dobrego kleju do rzęs, to jak najbardziej ten polecam. Po prostu należy nim posmarować rzęsy, odczekać może trzydzieści sekund, może nawet minutkę i przyłożyć. Jak Wam się śpieszy, to możecie od razu, ale lepsze wiązanie jest, kiedy troszeczkę odczekacie i dopiero wtedy aplikujecie rzęsy. I już chyba ostatnia rzecz taka z Chin, o której będę mówić, to jest taka baza pod makijaż. Niezbyt chętnie jej używałam z Lanbeny, bo ona jest taka szorstka. Jak się ją nakłada, to jest przeźroczysta baza, to macie wrażenie, że, że to nie jest taki nawilżający żel, tylko taka, taka szorstka struktura po prostu. Nie było to zbyt przyjemne dla mnie, ale w końcu tak jakoś wyszło, że po dłuższej przerwie wróciłam do niej, zaczęłam ją używać i ją po prostu zużyłam. Nie polecam, są inne lepsze bazy. Tutaj mam rzecz z apteki, taki krem Alantan. E, używałam go, kiedy miałam zrobiony makijaż permanentny, chyba dzień albo dwa dni po zrobieniu tego makijażu po prostu tutaj przejeżdżałam po, chyba po tych brwiach też dookoła, żeby lepiej się goiło i ogółem. Tak, tak mi poleciła Justyna, która wykonywała mi makijaż permanentny. Niezbyt chętnie to robiłam, ponieważ po dwóch, trzech dniach używania tego kremu zauważyłam u siebie, to mi się najczęściej działo po prostu w pracy, nie wiem z czego to wynikało, że zachodziła jakaś reakcja, oczy zaczynały mi łzawić. Nie używałam ani nowego tuszu, ani nowych kosmetyków do makijażu, tylko to było nowe i po prostu oczy zaczynały mi tak łzawić, że musiałam iść do łazienki i przecierać całe oczy, bo ja wręcz czasami nawet szłam już po prostu do tej łazienki z zamkniętymi oczami, już cała załzawiona. Jeżeli chodzi o makijaż permanentny i smarowanie brwi tym kremem, to ja y, z mojej strony nie polecam, po prostu może u mnie jakaś reakcja alergiczna wychodziła, ale jak widzicie zużyłam go, smarowałam nim później ręce, bo nie chciałam go wyrzucać, bo po prostu nie lubię marnować kosmetyków. Kolejna rzecz, która mi się za bardzo nie sprawdziła, tutaj byłam zdziwiona, Theology. To jest taka maska, tak jak widzicie jej kształt tutaj, tylko i wyłącznie na oczy. Powiem Wam, nie jestem zadowolona, strasznie mi podrażniła skórę. Kiedy ją ściągnęłam, to później miałam zaczerwienienie tutaj wokół, w miejscu, gdzie była ta maseczka. Więc ja zdecydowanie tego nie polecam. E, może u mnie taka reakcja nastąpiła, tylko u innych nie wystąpi, ale ja w życiu bym już tego nie użyła, bo to nie było zbyt fajne. Kolejne dwie maseczki, e, coś takiego z Eveline, nawilżająca, wygładzająca.
Bardzo fajna, użyłam ją na dwa razy. Warto jest robić sobie takie maseczki co jakiś czas. I jeszcze jedna maseczka osiem w jednym, maska węglowa, taka czarna. Też jest to fajna opcja, forma tego, żeby po prostu zadbać o swoją skórę. I kolejne produkty, mam tutaj taki krem. Na pewno on nie jest zbyt popularny. Jest to krem do twarzy. Bardzo szybko go zużywałam, ponieważ dostałam go w jakiejś paczce z kosmetykami i była to krótka data ważności, więc szybko go zużywałam nadmiarowo na twarz, na dekolt, na szyję. Był w porządku, jak standardowy, zwykły krem. Suchy szampon z Batiste, takie małe opakowanie, Damage Control. E, bardzo fajne opakowanie na podróż gdzieś do torebki. Naprawdę polecam takie małe opakowania, bo jest to fajna sprawa. Wiadomo, że te małe opakowania nie są tak opłacalne e, jak duże. Krem do rąk z Eveline, tutaj jest napisane Banana Care, co by wskazywało, że tutaj jest banan, ale jest napisane, że jest mango, kokos, masło shea, więc ciekawe. E, ogółem dla mnie koszmarny zapach, ale go zużyłam. Nic przyjemnego, nigdy w życiu bym takiego zapachu ponownie e, nie chciała mieć w swoich zasobach. Olejek arganowy, dwadzieścia mililitrów, bioelixir, made in Italy. Bardzo fajnie mi się sprawdzał na końcówki. E, robiłam tak, że po prostu przelewałam go dosłownie kropelkę na dłonie, rozcierałam i wcierałam w końcówki i później jeszcze delikatnie przejeżdżałam po włosach. Polecam, naprawdę fajnie jest stosować takie olejki, bo to zawsze jakoś tam pozytywnie wpływa na nasze włosy. Okej, przegrzał mi się aparat, ale kontynuujemy dalej. Mam jeszcze cztery produkty do makijażu i trzy takie domowe, także wytrzymajcie do samego końca. Świetna baza na powieki, czyli pod cienie do powiek, zużyta całkowicie sześć i pół grama. Rewelacyjnie mi się sprawdzała, naprawdę zdecydowanie polecam. Mój zdecydowany ulubieniec, niejednokrotnie o niej mówiłam. Jak już mi się kończyła, to po prostu z łezką w oku, ale na razie funkcjonuje bez niej. Używam korektora, koszt około dwunastu złotych, więc naprawdę niedrogo. Cienie do powiek, cienie, które zużyłam w połowie, tutaj te dwa najjaśniejsze zużyłam. Ten jest dla mnie za ciemny, ten też no nie za bardzo. Postanowiłam, że po prostu się ich pozbywam, bo już bardzo długo leżą w mojej toaletce. Mam tutaj jeszcze taką paletkę rozświetlaczy z Eveline. Ona jest nie do końca zużyta, ale ja ją do końca zużyję, tylko chcę Wam pokazać, jak to mniej więcej wyglądało. Tutaj był rozświetlacz zużyty całkowicie. Tutaj też coś w stylu takiego rozświetlacza. Tutaj mamy róż delikatny i tutaj jest bronzer. Koszt około chyba czterdzieści złotych. cztery razy po trzy gramy, czyli łącznie dwanaście gram. Świetna paletka. Zużywam ją cały czas, tylko że po prostu głównie na początku używałam rozświetlaczy. Teraz mam inny rozświetlacz z Bell używam teraz, jeżeli dobrze pamiętam.
I teraz po prostu tylko ten bronzer z różem na przemian. Jednego dnia rozświetlacz, innego dnia bronzer, innego dnia róż. Z Bell, kupiona w Biedronce. Kolor pudding już nie ma, jest wycofana. W poprzednim, w poprzednim denku pokazywałam Wam pomadkę tego koloru. Rewelacyjna dla mnie, to są moje kolory, taki, e, taki nudziak po prostu. Bardzo dobrze moje usta, moja twarz wygląda, kiedy usta mam podkreślone takim nudziakiem. Więc e, naprawdę znalazłam kolor dla siebie i trochę lat to trwało. Konturówki też nigdy wcześniej jakoś nie używałam specjalnie, ale ona pomaga w makijażu. Ona jednak fajnie wyznacza tą, e, ten kontur i łatwiej jest się pomalować. Nie jest to konieczne, ale jest to fajna taka dodatkowa możliwość wykonania szybciej, łatwiej, precyzyjniej makijażu. I okej, teraz będziemy przechodzić do trzech rzeczy, które mam takie do domu. To się nazywa dekoracyjny odświeżacz powietrza Królewski Rubin, kupiony w Biedronce. To są takie patyczki. Nie wiem, czy ktoś z Was może to miał. Ja to kupiłam na święta. Na początku fajnie pachniało, a potem już dosłownie tutaj widać, że jest resztka. Ja już w ogóle tego zapachu nie czuję. No jak tak może przyłożę, no to czuję, ale wydaje mi się, że już, bo mam go w łazience, że już po prostu jakby tego zapachu nie nadaje. Strasznie tanie to było, bo to kosztowało chyba dziewięćdziesiąt dziewięć groszy, więc no jak za dziewięćdziesiąt dziewięć groszy, no to spoko. Gdyby to kosztowało dziesięć złotych, no to, to nie warto moim zdaniem, bo e, ten zapach naprawdę tylko na początku był wyczuwalny. Taka promocja była, to było w takich pudełeczkach. Następny produkt e, Ambipur, świetny odświeżacz powietrza w sprayu. E, zdecydowanie polecam, to kosztuje około dziesięć złotych, rewelacyjny. Nie używam go tylko w łazience, ale również w innych pokojach, w pomieszczeniach. Więc mega fajny produkt, bardzo duży, trzysta mililitrów i naprawdę na długo wystarcza, więc, więc polecam. dziesięć złotych to nie jest dużo, a jak są promocje, to już w ogóle. I rzecz, której nie polecam, D A C, coś takiego. Żel do czyszczenia i dezynfekcji toalet. I słuchajcie, ja całe życie używam Domestosa i muszę Wam powiedzieć, że Domestos to naprawdę czyści, a e, ten D A C to jest, to w ogóle obok Domestosa nigdy w życiu nie powinno stać na półce. To w ogóle nie działa, naprawdę można tym polać toaletę, on jest taki niebieski. Nie to, że jeszcze Wam zabarwi toaletę na niebiesko, musicie potem to szorować, to, to jeszcze mam wrażenie, że te bakterie słabo usuwa, że jak robi się jakiś osad, to Domestos wszystko wyżre. A to nie, więc w życiu bym tego nie poleciła. To kosztuje około sześć złotych. E, wzięłam to tylko i wyłącznie dlatego, że była jakaś promocja, że jak to kupowało się razem z takimi stemplami do toalety, To jakoś mega fajnie to wychodziło tanio, więc dlatego to wzięłam i trzeba było po prostu taki jakby zestaw kupić. No ale po prostu wiem, że Domestos zawsze trzeba go używać i to naprawdę działa i że, że nie ma sensu próbować nic innego. Okej, moi kochani, to już całe moje denko kosmetyczne. Jeżeli Wam się podobało, to zachęcam Was do lajkowania. Pamiętajcie o tym, żeby subskrybować mój kanał. No i widzimy się już wkrótce. Do zobaczenia. Cześć!